Siemano, ogólnie, ogólnie Kawasaki już po remoncie. Była tutaj generalka robiona. Sporo rzeczy powymienianych. Już trochę najeżdżone, bo motogodzi-, motogodzina i troszeczkę. No będziemy tutaj robić jeszcze lagi, bo ciekną. Są spocone ostro. No i trochę mi tu w kole szprycha spada. Znaczy spada, ona to już dawno zleciała. Tutaj jest no taka luźna, że tak powiem. Luźna, no bo nie ma o co się trzymać. Będzie trzeba to rozebrać i zobaczyć, co jest grane. No ale do takich ciekawszych rzeczy, no to po remoncie już jest. No generalka praktycznie, yy, wymieniony tłok, yy, selekcja B jest teraz wsadzona. Tą motogodzinę już najeździłem, co za chwilę zobaczycie. Yy, no honowanie było robione. Yy, powód był taki yy, całego ogólnie remontu, ponieważ yy, wał mi yy, się przestawił i miał straszne bicie. Motocykl wariował totalnie i to było powodem całego remontu. Przy okazji, no przebicie korby było robione, czyli nowa korba jest wsadzona. Oddawałem to do roboty. Co ciekawe, wał taki do zrobienia to mi terminy dawali nawet i pół roku w takich większych firmach. Dlatego się skosiłem na tą. Dobrany tłok. No i ogólnie y, łożyska na wale robione i łożyska w skrzyni, bo w sumie praktycznie wszystkie w skrzyni były wysypane. Y, co jeszcze? Y, do, dołożyłem taką oryginalną y, tablicę pod numer. No bo wcześniej miałem takie, y, zaraz wam wyświetlę, na, y, miałem no lampę po prostu. I to nawet chyba nie było od żadnego Kawasaki i totalnie na pewno nie było od tego modelu, co go ostarzała. No mega go ostarzała po prostu. No i, no i teraz jak dla mnie wygląda lepiej. Światło ogólnie można w nim zrobić, bo tutaj jest od stopu. On wcześniej homologację miał. Tu jest od stopu, a tu idą przewody od... Zaraz je znajdę. Idą, tu idą przewody od światła tego ogólnie głównego, co tu naprzód. Napięcie chyba jest, je, chyba w nich jest, nie patrzyłem, ale no powinno być.
Day two.
Robimy wyścig.
Wyścig? Ja nie idę. YouTube, jeśli mnie słyszycie, to jest mój ostatni dzień na YouTubie. Jeśli mnie Alfalat teraz pierdolnie, to jestem w szpitalu. Ale przeciąg. <laughs>
A oleju ile jest? O kur...
O, cimno.
Chuj wie.
Cimno, halo?
A jak zrobię tak?
Ale nie. O, widziałem. Ale jest taki cimny też.
No jest zimny. Kurwa, on się od razu zimny zrobił.
No. Cimny, skurwysyn cimny. Przebiteczki.
Day three.
trzy tysiące obrotów miałem na liczniku. Widzisz, jak dbam o ciebie? Tu cztery i pół było, więc zmieścimy się.
Moim życiowym błędem było podjechanie tego na jedynce. <laughs>
Tak? Ja wszędzie tu podjazdy każdą dwójką walę praktycznie, chyba że są jakieś większe, to wyższe biegi. Tutaj ten mniejszy trzy tysiące obrotów miałem na liczniku, a ten drugi cztery i pół.
O.
A to się kręci do czternastu. Więc się zmieściłem w zakresie.
Day four.
Ogólnie film wyjdzie raczej taki dość monotonny, no bo jakby dotarcie, no to nie kręcę go wyżej niż cztery tysiące. Więc może być dość nudnawy. To jest taka w sumie jazda, no bo docieranie, nie? Ja tu muszę dość sporo jeszcze zrobić i pewnie wstawiam dwa kolejne filmy i to będzie to samo. Jezu, nic nie widzę. Ja pierdzielę, nic nie widzę, mam przyciemniane gogle. Jadę, jadę na czuja.
Ej, naprawdę, ej, tak się stęskniłem, nie? Wiem, że już jeżdżę jakiś tam w sumie praktycznie, tak powiem, drugi dzień, ale jejku, jak ja cię kocham, nie? To ja nie mogę, nie? Jasny gwint. Jak ja cię dawno nie widziałem. Tak cię uwielbiam. Tak cię uwielbiam. Cię cały ucałował, nie? Po prostu. Taka śliczna jesteś, że ja sobie nie wyobrażam, jakby ciebie nie było. <coughs> Ty, ty, kurwa.